Run like I don't got in stay. Yeah.
Cześć moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i będzie to film o czapkach. O nakryciach głowy, powiedzmy o kapeluszach, czapkach, o takich, może pokażę Wam jeden też słomiany, ale ogólnie o nakryciach głowy, które są całoroczne. Tak bym to nazwała. Ogólnie sponsorem tego odcinka jest LetyShops i powiem Wam, że ja LetyShops od chyba Dubaju, żeby Was tak nie skłamać, namiętnie używam. I nawet jakbyście zobaczyli moją apkę na telefonie, no bo przecież tych transakcji jest mnóstwo, ja tam kupuję tak naprawdę wszystko. I to nie jest jakieś czcze gadanie, że ja tutaj mam sobie jakąś formułkę rzucić, tylko po prostu możecie sobie zobaczyć, że ja przez 2 lata regularnie używam tych stronek. O, nawet spójrzcie. Nie chcę tego swojego ID, bo nie wiem, czy ja to mogę pokazywać, czy nie. Aktualnie coś tam kupiłam i mam 47 zł na koncie do wypłaty. Natomiast w tamtym miesiącu na przykład wypłaciłam 172 zł, w poprzednim miesiącu wypłaciłam 340 zł, bo nawet właśnie takie rzeczy jak do mieszkania, klamki, uchwyty czy cokolwiek, ja wszystko zamawiałam przez LetyShops. No i ogólnie akcją tego odcinka jest to, że od 22 do 27 na LetyShops macie dwukrotnie zwiększony cashback na Zalando Lounge. Ja Wam pokażę, jak to bardzo prosto działa, bo tak naprawdę ściągacie sobie tą aplikację, wypełniacie swoje dane, wpisujecie tutaj, nie wiem, możecie dodać swoje zdjęcie, ale oczywiście nie musicie, opcjonalnie, wpisujecie swojego maila, potwierdzacie sobie tam wszystko i macie na LetyShops całą, ale to całą listę sklepów, od tych wszystkich marketplace'ów, sprzętów elektronicznych, AGD, odzież, obuwie, wszystko do domu. Macie również kosmetyki, więc tak naprawdę możecie kupować nawet w Lidlu przez ten LetyShops, zwłaszcza teraz, kiedy uważam, że taki cashback jest super. Ja zawsze polecam to wszystkim moim koleżankom, które mają dzieci, bo mam wrażenie, że te zakupy się wtedy piętrzą. Pieluchy, chusteczki. Od 2 lat ja wszystko kupowałam tam. I nawet jak zamawiałam karton chusteczek, dajmy na to jakiejś tam firmy X, to później z tego kartonu chusteczek na przykład wracało do mnie 8 zł. Tu jest 8, a ostatnio 12 zł na przykład, więc tu 12 zł, tu 12 zł. I ja naprawdę miesiąc w miesiąc 150 zł to jest chyba najmniejsza, absolutnie najmniejsza kwota, jaką wypłaciłam stamtąd. Więc ja nauczyłam się, że robię zakupy przez LetyShops i też każdej mojej koleżance polecam, bo możecie tam robić począwszy od Hebe przez Allegro, whatever, Sephora, wszystko. Natomiast na maksa polecam właśnie w trakcie trwania remontów. Mi się to super przydało, ale skupiamy się dzisiaj tutaj na tym Zalando Lounge. O, na przykład dzisiaj macie 3 razy większy cashback od Bookingu. Tylko mówię, jakie macie możliwości. Macie Zalando Lounge już sobie działa. Więc macie tak naprawdę tutaj, proszę bardzo, macie Zalando Lounge na topie jako te sklepy, które są no, najlepiej opłacalne i teraz najbardziej opłaca się tam robić właśnie te zakupy. Więc tutaj macie zwrot cashbacku i powiedzmy, że ja chcę sobie zrobić takie zakupy w tej chwili. Wchodzę na Zalando Lounge i wystarczy po prostu przełącz mnie do sklepu. I ja sobie tutaj wchodzę, 3 sekundki, 2, 1, jestem na Zalando Lounge i włączyłam sobie cashback. I pamiętajcie, że teraz cokolwiek, czegokolwiek bym nie kupiła, to właśnie wystarczy, że sobie na przykład wchodzę tutaj w te artykuły, dodaję sobie pierwsze lepsze buty, bo chcę Wam pokazać tak, jak to działa. Buty kosztują 215 zł, wybieram sobie rozmiar 37 do koszyka. I jak już mam te buty w koszyku, to widzicie, że ten cashback jest aktywowany i przechodzę do zwykłej realizacji tej transakcji. U mnie najczęściej za pobraniem, więc w momencie, kiedy ja odbiorę te buty od kuriera, no to jest informacja do LetyShops, że produkt został odebrany, no i później po jakimś czasie po prostu wraca nam tyle, ile jest aktualnie procent tego cashbacku, wraca nam na konto, na to konto stworzone nasze LetyShops. Ja je sobie tam połączyłam z moją kartą, czyli mam po prostu wpisany tylko numer karty, na które pieniążki mają przyjść, więc ja zawsze jak już na przykład uzbiera mi się jakaś dana kwota, no to sobie wypłacam i wiecie co, najdłużej chyba czekałam <laughs> 2 dni, bo to był weekend i to nie były dni robocze, a ogólnie tak naprawdę najczęściej z dnia na dzień ta gotówka, którą sobie tam nazbierałam, już mi napływa na konto, więc to jest dla mnie super, ale bez zbędnego gadania pokazuję Wam wszystkie moje ulubione rzeczy, słuchajcie, nakrycia głowy. Między innymi bardzo dużo będzie tutaj z Zalando Lounge, no bo jak już Zalando Lounge i o Zalando Lounge mowa, to ja też tam bardzo lubię kupować. I pokażę Wam dwie czapki z daszkiem. Ogólnie czapki z daszkiem to jest coś, co ja noszę przez cały rok, czy to w lecie, czy zimą, jesienią. Uważam, że to jest na maksa fajny akcent modowy i w sumie podrasowanie stylizacji. To są czapki Fiorucci. Powiem Wam szczerze, że one normalnie kosztowały 219 zł od czapki, ale ja na Zalando Lounge kupiłam je za 50% tej ceny, więc akurat bardzo się opłacało. Obie są satynowe i uważam, że naprawdę fajnie wyglądają na głowie. Zaraz zobaczycie, jak dokładnie się prezentują, jak wyglądają w stylizacji. Stylizację będę miała jedną we wszystkich przebitkach, dlatego że chciałam Wam pokazać, ile też takie nakrycie głowy zmienia. Czy to mamy elegancki kapelusz, czy mamy sportową czapkę, czy mamy też na przykład charakterystyczny <laughs> Rybacki kapelusz, to też już ta stylówka zupełnie będzie inaczej wyglądała. Ale jednak mimo wszystko zacznijmy od czarnej czapki i czarna czapka, uważam, zawsze świetnie się sprawdzi, o ile lubicie się w czerni, no bo czerń jednak jest takim kolorem, który zależy. Jeżeli na przykład jesteście osobami, które lubią czerń, ale nie do końca dobrze się w niej czują, no to nawet możecie sobie trochę poeksperymentować z granatem. Tą czapkę noszę od 2 lat, spisuje się świetnie i naprawdę bardzo łatwo się czyści. Więc jeżeli nie znacie marki Fiorucci, to ja Wam zostawiam na dole link, ale zostawię Wam link do Zalando Lounge i też na przykład do strony Fiorucci, jeżeli macie ochotę. Tutaj mamy czapkę Fiorucci, już identyczny model, ale w kolorze taki pudrowy, różowy i powiem Wam, że ta czapka już zdecydowanie bardziej się brudzi, ale dobrze, że jest magiczna gąbka, bo tutaj chyba by było jednak bardziej znać te zacieki niż w tej czarnej, bo jednak na czarnym, czy to satyna, czy nie, to tego nie widać. Natomiast już tutaj byłoby to bardziej problematyczne, więc ja sobie zawsze przepierałam to magiczną gąbką. Bardzo lubię czapki i często na to patrzę, więc zwróćcie uwagę ogólnie na to przy wyborze czapek, czy bok jest płaski, obły, czy może bok jest, i tu przechodzę do kolejnej czapki, z takim, z czym? <laughs> Jak to nazwać? No powiedzmy taki profil czapki. Dużo osób mówi, że źle się czuje w czapkach, że nie do końca i tak dalej. Słuchajcie, może jest też tak, że nigdy nie mierzyliście odpowiednich czapek, bo bardzo dużo czapek jest właśnie zaokrąglonych. I kiedy ta góra jest zaokrąglona, to faktycznie nie każdy może dobrze w tej czapce wyglądać. Więc spróbujcie sobie na przykład z profilem czapki. I tą również upolowałam na Zalando Lounge. Z profilem czapki, który wygląda mniej więcej tak. Dla porównania możecie sobie zobaczyć, jak wygląda taka zaokrąglona czapka, a czapka, która ma już jakiś kąt, więc te czapki zawsze wydłużają, wysmuklają buzię i jednak jak jest siatka z tyłu, no to one są dużo bardziej przewiewne, więc też będą bardziej funkcjonalne, jeżeli chodzi o takie miesiące jak powiedzmy od maja do końca sierpnia. No, na pewno niż takie bardziej zabudowane. Oczywiście to nie są moje wszystkie nakrycia głowy, ale pokażę Wam no takie lepsiejsze, powiedzmy. Mam tutaj kapelusz. Ja uważam, że warto mieć jeden taki fajny kapelusz na lato, który się nam będzie dobrze sprawdzał, ale ja akurat polecałabym Wam takie kapelusze kupować zawsze w jakichś neutralnych kolorach, bo jednak w lecie nosimy często więcej kolorów, zdecydowanie więcej niż jesienią i zimą. Ten kapelusz pochodzi ze sklepu Shopping Center i naprawdę jest piękny i jest w bardzo dobrej cenie. Nie wiem, czy kojarzycie kapelusze Lack of Colors?
Coś takiego, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale to są takie znane bardzo kapelusze na Instagramie i powiem Wam, że ten bardzo przypomina mi właśnie styl tych kapeluszy, a tamte są, no umówmy się, o wiele droższe, bo ten, nie pamiętam dokładnie jego ceny, ale wszystko macie na dole, więc możecie sobie sprawdzić. On dobrze leży i co jest ważne, fajnie trzyma formę. Może trochę tutaj problematyczne będzie podróżowanie z nim, bo jednak nie włożymy go do walizki, zgniecie się, po prostu się zgniecie ten rondel, więc tutaj no niestety albo na głowę, albo w rękę. Natomiast wydaje mi się, że takie kapelusze, które właśnie są w neutralnych kolorach, czy to w czerni, czy nawet w brązie, w szarości, w beżu, w bieli, one po prostu dobrze zagrają z tymi wszystkimi letnimi stylówkami, dlatego ja od siebie takie kapelusze Wam bardzo polecam. Wrzucam już mniejszy rondelek czarny. Też chciałyście zobaczyć te moje kapelusze, więc to jest taki uniwersalny bardzo model. I myślę, że takich modeli sporo znajdziecie na internecie, ale ważne jest to, żeby jednak przy doborze, zwłaszcza kapelusza, bo wiecie, czapkę możemy regulować z tyłu, ale już z kapeluszem tak nie jest, więc bardzo ważny jest obwód. Ja wiem, że na przykład moja głowa ma 56 cm obwodu, więc zawsze jak kupuję kapelusze, to zwracam uwagę na to, żeby było to 56 cm, bo nawet kiedy już jest 55, to ja widzę, że bardziej mnie to tutaj ciśnie i już ten kapelusz wcale tak dobrze nie leży. Więc czarny kapelusz na jesień to jest to, dlatego że no jesień cechuje się jednak tym, że już częściej sięgamy po czernie, przynajmniej ja tak mam, ja kocham czerń jesienią, więc bardzo, bardzo od siebie Wam właśnie polecam taki kapelusz. Jeżeli nie znajdę go bezpośrednio, to na pewno znajdę jakąś fajną inspirację, która będzie po prostu do niego podobna. I teraz przejdę do kapeluszy, które są takie <laughs> no, typowo rybacki vibe. Słuchajcie, to jest akurat kapelusz Gucci i powiem Wam, że ja tutaj go troszeczkę zmodyfikowałam i nawet moje panie krawcowe się dziwiły, że chcę coś z nim jeszcze robić. Natomiast on pierwotnie miał strasznie długi daszek. I jak teraz jeszcze patrzę na te kapelusze, to nie wiem, czy bym to zmieniała. Natomiast rok temu naprawdę wydawało mi się to dziwne, a kapelusz ogólnie mi się bardzo podobał, więc moje panie krawcowe skróciły mi daszek i one go po prostu rozebrały, skróciły i teraz jest idealny. Natomiast widzę, że coraz częściej te kapelusze nosi się dosłownie dotąd, więc jakby mówię Wam tylko, jakbyście chciały sobie taki kupić, że ten kapelusz pierwotnie był dużo dłuższy, ale właśnie mi to przeszkadzało, więc panie mi skróciły ten daszek. Ale musicie mieć kogoś naprawdę takiego super zaufanego, kto jednak no, nie zniszczy Wam tej rzeczy. Ale sporo z Was też powiedziało, że Karola, pokazujesz taki drogi kapelusz, nie każdego na właśnie taki kapelusz stać, więc mam dla Was super zamiennik tego kapelusza. Natomiast powiem Wam, że jeżeli chodzi o te nakrycia głowy, one są dosyć specyficzne i zdaję sobie sprawę, kolejny raz to powiem, <laughs> dla koneserów, nie dla każdego, nie każdemu się będą podobały i nie każdy będzie chciał w ogóle w takich chodzić. Ale oczywiście, jeżeli macie ochotę na coś podobnego, a nie chcecie wydawać dużo, to przychodzę do Was z super propozycją z H&M-u. To jest najnowsza kolekcja z H&M-u i uważam, że jest równie piękny. Spójrzcie na ten print, on jest naprawdę bardzo ciekawy i ten kapelusz właśnie jest dłuższy. Tak dłuższy jak tamten był poprzednio, ale w tym sezonie mi to naprawdę w ogóle nie przeszkadza i uważam, że to jest bardzo ciekawe, zwłaszcza na plaży, kiedy na przykład chcemy poczytać książkę albo nawet chcemy sprawdzić telefon i albo przede wszystkim chcemy ochronić twarz, no bo to w sumie jest najważniejsze, kiedy nie chcemy, aby ta twarz nam się tak bardzo opalała, to polecam Wam ten kapelusz i tutaj również miałam XSS i to jest 52-54 niby centymetry, ale widzę, że tutaj chyba te 2 centymetry gdzieś im uciekły, bo jak mierzyłam 56, to on był bardzo duży, więc ja myślę, że po prostu ta rozmiarówka jest trochę zmieniona i faktycznie brałabym rozmiar mniejszy właśnie w tym modelu. Ale dajcie mi koniecznie znać, ja uważam, że tego typu nakrycia głowy robią stylizację bardzo odważną, bardzo taką już high fashion. Spokojnie mogłybyśmy się wybrać na jakiś tydzień mody w takim kapeluszu i wyglądałybyśmy super. Więc to jeżeli chodzi o to, no i nie mogłabym zapomnieć o beretach i słuchajcie, ja mam tutaj beret bardzo płaski, uniwersalny, ale dużo osób się mnie też pyta, ponieważ wiem, że Paryż ma to do siebie, że dużo osób lata tam na wiosnę i na jesień. I nie ukrywam, że mi się Paryż jesienią marzy. No i nawet pamiętam w tamtym roku tyle osób do mnie na Instagramie napisało: Karola, poleć mi jakiś fajny beret, bo lecę do Paryża i chciałabym sobie na przykład porobić fajne stylizacje. Zresztą nawet jedna koleżanka, która robiła tam sesje zdjęciowe, też mi napisała. I ja uważam, że na tego typu rzeczy naprawdę nie ma sensu wydawać dużo. I też Wam podlinkuję kilka fajnych propozycji na dole, dlatego że to nie jest coś, co nosimy na co dzień. Wiecie co? No nawet czapka z daszkiem to jest coś, co jednak narzucimy do jakiejkolwiek miejskiej stylizacji, ale beret już niekoniecznie. Dla mnie beret to jest bardziej coś na okazję albo coś już takiego, gdzie wiem, że mam jakiś, nie wiem, no jestem bardziej wyszykowana, wiecie, o co mi chodzi. Tak na co dzień do dresu nie wiem, czy bym wyskoczyła w berecie, chyba nie za bardzo, bo po prostu by mi to nie pasowało. W każdym razie ten beret kosztował coś około 40 zł, jest bardzo fajny i on nie jest głęboki, więc to jest też mega w nim, że nie naciągamy go dotąd, tylko on pięknie nam leży na głowie, ale mimo wszystko się z tej głowy nie zsuwa. No i tak jak mówię, no chyba nie ma większego sensu wydawania takich jakichś dużych pieniędzy na berety.
No i ostatnią moją propozycją już w tym filmie będzie kapelusz, który jest typowo letnim kapeluszem, słomianym, ale w sumie takiego właśnie mi do tego filmu jeszcze brakowało, więc czekajcie. No i wiadomo, że koniec lata to jest idealny moment, słuchajcie, na to, jeżeli macie ochotę kupić sobie jakiś słomiany kapelusz, to kiedy jak nie teraz, kiedy wszystko jest przecenione. No bo na początku sezonu to jest tak z meblami ogrodowymi. One w czerwcu będą bardzo drogie, ale już pod koniec sierpnia, września one są za grosze, więc powiem Wam, że teraz możecie kupić sobie naprawdę piękne, słomiane kapelusze w sieciówkach za grosze. Ten akurat pochodzi z H&M-u i miałam go pierwotnie sprzedawać, a stwierdziłam, że kurczę, jednak on może mi się przyda. To jest nakładane, ale możemy sobie to równie dobrze zdjąć, więc wtedy jest zwykłym, prostym, słomianym kapeluszem, taki jaki jest potrzebny zazwyczaj latem. Ale to też jest bardzo fajne, bo powiem Wam szczerze, że jak ja sobie to założę i albo mogę to zawiązać na kokardę z tyłu, albo po prostu mogę to gdzieś tam sobie zawiązać pod szyją. To też bardzo ładnie wygląda, więc wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten film z tymi nakryciami moimi głowy, on będzie trochę taką szybką pigułką, ale wydaje mi się, że nakrycia głowy, wiem, nie każdy lubi, ale robią tą stylówkę. No przyznajcie, że robią i na przykład ja bardzo lubię chronić latem włosy i skórę głowy, więc kiedyś częściej stawiałam na daszki, czyli coś, co gdzieś tam jednak tutaj ta korona głowy jest odkryta, a teraz bardziej stawiam na to, żeby chronić skórę, żeby mi się na przykład nie opalił przedziałek, więc tego typu kapelusze będą się świetnie sprawdzały, no bo są przewiewne, no ale też spełniają swoją funkcję, wiecie, o co mi chodzi. Dla osób, które nie mają tej aplikacji, no bo ja ją mam i to już długo, piszę i pokażę, jak bardzo prosto ją ściągnąć. Wpisujecie sobie letyshops i to jest cashback service. No i tutaj ja mam oczywiście otwórz, natomiast Wy sobie dacie tu ściągnij. No i mam tutaj, że jest cashback 10,5%. Nieaktywowany, a wiecie dlaczego? Bo wyszłam, więc o. Jeszcze raz, jak macie nieaktywowany, klikajcie sobie, to też jest istotna sprawa. No i jest już aktywowano, więc zawsze sprawdzajcie sobie, czy tutaj macie ten status. No i proszę, zobaczcie, jakie macie fajne kampanie teraz. Jest Pinko 4F, dzieciaki idą do szkoły, ja Wam powiem szczerze, że naprawdę dużo dzieciaków uwielbia 4F, nigdy nic stamtąd nie miałam. Marco Tozzi, tutaj macie wszystkie treningowe file, mamy nowy sezon, nowe buty dla dzieci, tak naprawdę wiecie, szkoła, przedszkole i te sprawy. Spójrzcie, jakie macie przepięknie Nike za 100 zł. Rozumiecie to? Za 100 zł I od tego jeszcze macie cashback, więc dobra. Daję do koszyka, proszę wybrać rozmiar, abstrahuję no 28 do koszyka, idę sobie tutaj do koszyka. Przez 19, 20 minut mam zarezerwowaną tą rzecz do kasy, no i wiadomo, <laughs> już tutaj są moje dane, ale tą transakcję realizuję do końca i mam zwrot pieniążków na konto. Także bardzo od siebie polecam. <laughs> Możecie zobaczyć, że to, co mówiłam wcześniej, to nie jest jakieś czcze gadanie, tylko po prostu, no spójrzcie, ja mam historię taką, więc jakby korzystam z tego serwisu cały czas i naprawdę wypłacam sobie non-stop, więc bardzo polecam. No i to było wszystko. Mam nadzieję, że ten taki szybki, dosyć modowy film przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie mi znać, co najbardziej Wam się podobało i czy jesteście przekonane do tego typu kapeluszy tych? Czy chodziłybyście? Czy byście nie chodziły? Jakbym jeszcze miała Wam tak polecić, to poleciłabym Wam, bo oczywiście jakby czy Zalando, czy sieciówki mają fajne opcje, dlatego że no mierzymy, nie pasuje, możemy sobie to zwrócić, ale teraz właśnie, kiedy wisi tego mnóstwo, ale to mnóstwo na wieszakach i to jest tak bardzo poprzeceniane, to zrobiłabym sobie taki tour i pomierzyła te nakrycia głowy, bo wiem, że już od dłuższego czasu właśnie ten film miałam dla Was nagrać i po prostu bym to ponakładała, bo powiem Wam, że to, że komuś dobrze ta czapka leży, to nie zawsze będzie jednak wyglądało tak, że my się w niej będziemy fajnie czuć, więc uwierzcie mi, teraz za 15 zł możecie sobie kupić przepiękny kapelusz albo możecie sobie kupić świetne nakrycie głowy, no bo jakby jest już po sezonie i to jest ten czas, żeby faktycznie inwestować w jakieś nakrycia głowy. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście wszystkie linki do LetyShops zostawiam Wam na dole. Od siebie bardzo polecam. Nawet, już nie będę Wam pokazywała, bo mi się ładuje telefon, ale ostatnio nawet zrobiłam sobie taki przelew jednokrotny z Allegro, gdzie cashback był 48 zł za jedne zakupy, więc to jest naprawdę super opcja. Jeszcze raz Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym buziaki. Pa!
You can tell where I stay at. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah.